Czy oskarżony chciałby coś dodać do złożonych zeznań?
Tak.
Proszę bardzo. Przypominam, że strona oskarżająca ma możliwość teraz zadawania pytań zgodnie z przysługującym oskarżonemu e, prawem, jako że jest osobą oskarżoną, może odmówić odpowiedzi na pytanie.
No jeszcze na, jeszcze na Q and A się załapałem. Super. Także wracając, Wysoki Sądzie, y, wyciągam z rękawa, co prawda y, podciągniętego, ale karta skruchy.
Proszę w takim razie.
Y, uważam, że sytuacja, która miała miejsce w, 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 w tamtej, w tamtej, no bardzo błędna sytuacja, tak, źle, źle wyliczyłem skutki werbalne, niewerbalne, tak naprawdę nie wiem, co mną wstrząsnęło, najprawdopodobniej byłem wtedy opętany, poleciałem na Dominikanę, na egzorcyzm i już nie mam w sobie tego złego ducha, powinno być wszystko w porządku i taka sytuacja y, nigdy więcej y, nie napomknie się na całym świecie. Nigdy. Ja w mojej kadencji już.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
E, Wysoki Sądzie, ja mam jedno pytanie do e, oskarżonego.
Proszę bardzo.
E, funkcjonariuszu Rambi, jak najbardziej wierzę tutaj w tą skruchę i, i wszelkiego rodzaju e, zmiany, ale czy to nie oskarżony przed piętnastoma minuty e, zeznawał, że w zasadzie to nie strzelał i w zasadzie ta sytuacja nie miała miejsca?
Y, zgo- y, dementuję. Zgo- zgodzę się z tym, że tak powiedziałem, ale dementuję, że tak powiedziałem.
Czyli w zasadzie oskarżony Rambi również żałuje tego, że tak zeznał przed sądem, co było zeznaniem niepoprawnym.
To prawda, żałuję, że y, składam teraz zeznania przed sądem ogólnie, że taka sytuacja ma miejsce. Nie wiem, jak się tutaj znaleźliśmy. Naprawdę jest to upadek dla policji tego miasta.
Nie mam więcej pytań, Wysoki Sądzie.
Dziękuję bardzo. Strony mogą zająć swoje miejsca.